Na falach popularnej rozgłośni radiowej prezenter zapowiada konkurs z fantastyczną nagrodą dla pierwszego słuchacza, który dodzwoni się do studia i poda poprawną odpowiedź na jedno pytanie. Po chwili odbiera telefon. Dzień dobry, witamy pana na antenie. Tak jak już przed chwilą mówiłem, mamy dzisiaj fantastyczną nagrodę dla pierwszej osoby, która poprawnie odpowie na jedno proste pytanie. Ale zanim je zadam, zapytam się o jedną rzecz. Czy jest pan dobry z matematyki? Tak się składa, odpowiada słuchacz, że jestem doktorem matematyki i wykładowcą na Politechnice. To w takim razie chyba nie będzie żadnego problemu z poprawną odpowiedzią, wykrzykuje rozentuzjazmowany prezenter. A więc, żeby wygrać to fantastyczne podwójne zaproszenie na koncert Justina Biebera, proszę nam powiedzieć, ile to jest 2 plus 2. Słuchacz po chwili ciszy. 7.